Ojciec urodził się w roku 1905, wpisany w dowodzie osobistym ma rok 1906, dowód jest wydany w 30 którymś roku. No, chodziło o to, żeby nie był wcielony do armii carskiej. Mama mu ten jeden rok jakoś tam ukręciła. I ciągnęło się to za nim, bo nawet w 1936 roku, jak miał nowy dokument wydawany, to nie wpisano mu, że się urodził, bo nie było metryk, a wpisano, że rzekomo urodzony był. Ojciec działał w środowisku głównie artystycznym. Był uczniem profesora Blicharskiego i malował, rzeźbił. Słynne są jego popiersia, fotografował też. Słynne są jego popiersia marszałka Józefa Piłsudskiego, marszałka Rydza Śmigłego, Puszkina, Cypriana Norwida, popiersie i słynny pies Kawelin, który stoi do dziś w Białymstoku, co prawda replika, ale jest.
Zaprojektował też jedną z pierwszych w Polsce reklam Philipsa. Dekorował wnętrza nowo zbudowanego Teatru Ludowego imienia marszałka Piłsudskiego, dziś Węgierki. Według jego projektów powstały kasetonowe sufity w teatrze. Zniszczyli je później Sowieci. Był autorem odkrytych w 2008 roku fresków w Teatrze Dramatycznym.
A zaczęło się to chyba w latach 30., 36. Związek Teatrów Ludowych organizował w Białowieży, a Związek Teatrów Ludowych to obecne TKT, Towarzystwo Kultury Teatralnej, organizował w Białowieży kurs dla instruktorów teatrów ochotniczych, lalkowych. Tam dużo osób kończyło ten kurs, którzy później byli dyrektorami już po wojnie teatrów państwowych.
Przed wojną, przed II wojną światową młody, świetnie zapowiadający się, niezwykle przystojny Piotr Sawicki pasjonuje się teatrem, rozpoczyna swoje pierwsze próby reżyserskie, ale chyba to, co mu najlepiej wychodziło, potrafi zapalić wokół siebie grupę ludzi do rozmaitych działań. To są te początki białostockiego późniejszego teatru, gdy Piotr Sawicki z grupą nauczycieli rozpoczyna swoją wielką przygodę z teatrem lalek.
Piotr Sawicki urodził następnych lalkarzy, urodził tych, którzy po nim się tutaj pojawili.
Jesienią 1937 roku z nauczycielką Heleną Pacewicz zorganizował w szkole podstawowej teatrzyk. Rok później scenę przekształconą w Międzyszkolny Teatr Lalek pod patronatem Okręgowej Komisji PCK, a opiekę pedagogiczną objęło Kuratorium Okręgu Szkolnego. W tym czasie ukończył kurs teatrów ludowych, a w Białowieży kursy lalkarskie zorganizowane przez warszawski Teatr Lalek Baj.
Okres wojenny zaczyna się 30 sierpnia 1939 roku, kiedy ojciec, od ślubu ojca z mamą, Jadwigą Polecką, ślub w kościele 42 Pułku, od ołtarza ojciec zostaje od razu zmobilizowany i wyjeżdża na 8 lat.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
Powalczył z Niemcami pod Łosośną, ale od wschodu weszli Sowieci. Wyrok był krótki, 13 lat przymusowych robót. Na kręgu polarnym towarzystwo było doborowe. Profesorowie z Lwowa, wykładowcy z Wilna, wysocy rangą oficerowie.
Знаю, где так вольно дышит человек.
Zostaje wzięty w Tarnopolu Lwowskim do niewoli. Przechodzi kilka łagrów sowieckich, w Krzywym Rogu, za kręgiem polarnym.
Dziucha moja jedyna i najukochańsza żono, jak cię bardzo kocham, jaki ja jestem dumny z ciebie. Gdybym był przy tobie, całowałbym twe kochane stopki. Pisał do żony w marcu 1940 roku.
Kiedy wyruszył z Wojskiem Polskim na fronty aż pod Monte Cassino, z lalką w plecaku cały czas ta lalka mu towarzyszyła.
Gdy Sikorski cudem dogadał się ze Stalinem, aby tworzyć polskie wojsko, długo się nie zastanawiał. Po latach syn spyta ojca, dlaczego poszedłeś do Andersa, przecież było już wojsko polskie. Synu, po łagrach ja już wiedziałem wszystko, żadnej pewności, czy jutro nie rozstrzelają.
Okres tej swobody wyjścia z obozów sowieckich zaczyna się w Tatiszczewie, gdzie na przyjazd generała Sikorskiego ojciec robi obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej, który jest przez ówczesnego księdza prałata Pawlinę w czasie odprawiania mszy służy jako obraz. Robi tam też monstrancję i ta monstrancja i ten obraz potem przejdzie cały szlak bojowy razem z drugim korpusem, żeby w końcu znaleźć się w Londynie w kościele, z którego wcześniej w czasach zimnej wojny nadawano mszę, nadawała Wolna Europa.
Został fotoreporterem Korpusu Andersa. Jego negatywy są dziś w Muzeum Sikorskiego. Na zachowanych fotografiach Lucjan Wiechecki, brat Wiecha, Tadeusz Kossak, brat Wojciecha, Renata Bogdańska, żona Andersa, sam Anders, Jadwiga Andrzejewska, słynna z Dziewcząt z Nowolipek. Jest Tadeusz Bulsiewicz, spiker Radia Wileńskiego, który odebrał sobie życie, gdy pocisk zranił go w szczękę tak, że nie mógł mówić. Dla spikera życie straciło sens.
Kiedy ojciec znalazł się już w Persji, kiedy znalazł się w Palestynie, w Egipcie, został adeptem studium teatralnego drugiego korpusu, został fotoreporterem wojennym drugiego korpusu.